Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Mamy już piątek, ostatni piątek przed świętami Bożego Narodzenia, godzina jedenasta. Holujemy już do obecnego właściciela koparkę. Ona już to, co u nas miała zrobić, te wszystkie prace wykonała. No bardzo dziękujemy gospodarzowi za to, że mogliśmy jeszcze tam swoje sprawy dokończyć. Jest dziewięć i pół stopnia, bardzo ładny dzień, taki słoneczny. No ale niestety no wieje, bardzo mocno wieje i te, te prace są jakieś takie utrudnione. Tato z tyłu na koparce. Ja go holuję sześć R. Jedziemy biegiem E jeden, tysiąc dwieście obrotów, dziewięć na godzinę. No, no ta koparka już ma tam swoje lata, te luzy, lata zaniedbań, jeżeli chodzi o mm, utrzymanie tej maszyny, spowodowało, że no po prostu, mm, żeby nie ryzykować y, swoim, a, a nie daj Boże jeszcze cudzym zdrowiem, no jedziemy po prostu bardzo powoli, że w każdej chwili ja na sztywnym holu się zatrzymam w miejscu praktycznie. No i tak sobie tu powolutku holujemy, mamy piętnaście kilometrów do tego gospodarza, więc trochę nam zejdzie, no ale to taką wiejską drogą praktycznie nic nie jedzie, to tylko tyle, że musimy przejechać. I pomyślałem, że po prostu może mm, zrobię jakieś takie podsumowanie prac, jakie się udało wykonać od września do, do, do praktycznie do połowy grudnia tą koparką. A więc wykonaliśmy, wykonaliśmy wylewkę w połowie stodoły, także tam jest sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, dobre. No naprawdę tam było dużo, trzeba było szlaki wywieźć, nawie-, nawieźć kamieni. No koparka tam naprawdę miała co robić. No następnie zrobiła rów melioracyjny i, i gdzieś tam na, na jakiejś tam długości około dwustu metrów na polu, także osuszyła jedno pole. No to zresztą było widać na, na, na naszym, na moim, na moim vlogu. Musiałem przyspieszyć, bo tato już pokazywał mi, żebym trochę przyspieszył. No jedziemy teraz jedenaście, ale już, ale już więcej, więcej nie będziemy jechać. E, no. Oprócz tego oczywiście zrobiła drugi taki przejazd z zatrzymaniem wody na innym polu. Do tego poprowadziliśmy drenaż na drugiej działce. To też było pokazywane na vlogach. Także dwie działki zostały osuszone i doprowadzone do jakiegoś ładu. W międzyczasie koparka jeździła po naszych polach i usuwała gdzieś tam krzaki, tarninę i tak dalej, i tak dalej. No, w celu tam utrzymania granic pola. No las, las i w ogóle przyroda jest nieubłagalna i z każdym rokiem po prostu Te krzaki po prostu nachodzą na, na, na pole. No i trzeba je usuwać, żeby nie nadziać się na jakieś niepotrzebne problemy z agencją, jakieś wykluczenia, kary za nie wypełnienie, nie zagospodarowanie całej, całej działki rolnej, która jest zadeklarowana we wniosku i tak dalej. No i chyba taka najważniejsza z pracy, jaką się udało wykonać, no to jednak te podwórze, tak? Czyli zrobiliśmy pełne odwodnienie, pełne odwodnienie podwórza. Znaczy może nie tyle pełne, co uzupełnienie, bo tam już parę nitek było wcześniej tą samą koparką zrobionych, to po prostu zrobiliśmy kolejną nitkę, która była, była wymagana, no ale zobaczcie teraz, jak na złość tiry jadą. Musimy się jakoś wyminąć. No, ale tutaj się było bez większych problemów. Bardzo przeszkadzają te drzewa, no drzewa, y, nikt o to nie dba, to, to jest y, skaner taki, teraz robię dygresję. Zobaczcie, no, są nasadzone drzewa wzdłuż drogi, praktycznie przy samym asfalcie. Y, to było fajne za czasów tutaj niemieckich, bo to była, y, tak Niemcy robili, y, ale to było po to, żeby wyznaczać, gdzie jest droga podczas y, srogich zim, gdzie nie wszystko było zasypane, no a jakoś konno i saniami trzeba było się poruszać, tak, to wzdłuż drzew się poruszano. No ale w tej chwili drzewa dosyć, że są jeszcze przechylone na jezdnię, tir, który jest wysoki, musi, musi dojechać do środka, no i to, to są nieszczęścia, no. I nikt teraz tego nie pilnuje. Mało tego, my budujemy drogi i dalej robimy ten sam błąd, no przecież można robić, zrobić to samo, ale za rowami, tak? Na granicy, no powiedzmy, tej drogi, a nie przy, a, a nie przy samym, nie przy samym asfalcie. No to jest, to jest w ogóle, no, chyba się ze mną zgodzicie, że to jest bardzo niebezpieczne w tej chwili na polskich drogach, zwłaszcza na tych terenach, e, gdzie niegdyś gospodarzyli Niemcy i, i tych górskich, gdzie drogi są naprawdę wąskie. No i zrobiła, wracając do tematu, zrobiła odwodnienie, kolejną nitkę odwodnienia na gospodarstwie. To już jest bodajże piąta nić, która tam wchodzi do głównej, do głównej rury, także no w tej chwili wydaje się, że po ukończeniu kładzenia kostki na w przyszłym roku całkowicie nasza działka zostanie, tam, czyli jej gospodarstwo i personel całkowicie zostanie osuszone.
A to był wielki problem, bo nie, wy nie wiecie, bo skąd mogli, możecie wiedzieć, ale na przykład kort, który mamy, tenisowy, tam teren został podniesiony o dwa metry, tam niegdyś było bagno, no i tam naprawdę tyle, ile ton tłucznia i wszystkiego poszło, żeby ten teren osuszyć, odwodnienia i tak dalej, i tak dalej. To był naprawdę, naprawdę ogrom pracy. No zresztą pod kort tenisowy, no to wyobraźcie sobie, jaka to jest powierzchnia i trzeba dwa metry ziemi do góry podnieść. Także jak na taką kopareczkę, to ona swoje, swoje u nas już zrobiła i naprawdę zarobiła na siebie, a może i z pięćdziesiąt razy, a może i więcej. My kupiliśmy ją za jakieś tam śmieszne grosze, a tyle pracy, ile ona wykonała, to każdy może sobie policzyć, ile kosztuje godzina pracy koparki i, i ile by to nas kosztowało. Także to byłoby praktycznie nieosiągalne z naszym budżetem, tak samo jak położenie kostki przez firmę. To byłoby niemożliwe. Także no takie podsumowanie się udało zrobić. No chyba nie ma co przedłużać, tylko takie chciałem zrobić zakończenie jakby może nie tyle serii rewitalizacji gospodarstwa, bo to jeszcze nie koniec, my dopiero zaczynamy tak naprawdę, ale koniec jakiejś tam powiedzmy ery Masseya Fergusona pięćdziesiąt B w naszym gospodarstwie. No już definitywnie wraca do swojego nowego właściciela i tam już będzie mu służyła. Ten pan jest dobrym mechanikiem, ja myślę, że on sobie ją całą wyremontuje i, i, i ta koparka jeszcze będzie mogła służyć. No, w tej chwili my nie mamy ani umiejętności, ani środków, żeby, żeby się bawić w naprawę tej koparki. Chodzi gdzieś w głowie jakaś, jakaś, yy, jakieś plany zakupu nowej koparki, raczej nowej, no. Takiej do, powiedzmy do trzydziestu tysięcy złotych naprawdę można wyrwać yy, fajną koparkę i uważam, że to jest lepszy, lepsze wyjście niż kupowanie yy, drugiego yy, tura do ciągnika do pięć R, bo koparka mimo wszystko zrobi, przednią łyżką zrobi to samo co tur, a, a oprócz tego ma jeszcze z tyłu łychę, no i to jest osobna maszyna, czyli może pracować niezależnie. Także ja nie przedłużam, tutaj powolutku sobie zjeżdżamy. Taki króciutki film, dzisiaj go wrzucę na, na podtrzymanie jakiejś tam aktywności na kanale. Także na razie, do usłyszenia, cześć.